Mam duży grunt, który chcę przekształcić, podzielić i sprzedać. Czy to dobry moment na takie działania?
Dla niektórych to może być wręcz ostatni moment na przekształcanie działki w budowlaną, ale po kolei. Po pierwsze, duży grunt to duży potencjał, ale działania musisz dostosować do nowych przepisów. Dlatego działaj dwutorowo i na przykład zleć analizę gruntów urbaniście pod kątem zintegrowanych planów inwestycyjnych oraz złóż jak najszybciej wniosek do planu ogólnego.
Po drugie, załóżmy, że Twoja działka jest już objęta MPZP, na przykład z zakazem zabudowy. Pamiętaj, że do końca 2025 roku możesz spróbować zmienić ten miejscowy plan na korzystniejszy na podstawie studium. Jest to ostatni dzwonek.
Podsumowując, przekształcenie i podział dużego gruntu w 2025 roku może okazać się strzałem w dziesiątkę, no bo albo uratujesz swoją działkę, zmieniając jej przeznaczenie, albo dzięki okresowi przejściowemu zwiększysz jej wartość. Za rok będzie już za późno, gdyż, uwaga, znika studium i w jego miejsce wchodzą plany ogólne i powtórzę się, ale pamiętaj, że nie mylmy planów ogólnych z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, jak robią to niektórzy internetowi eksperci.
Na koniec dodam, bo Kamil wspomniał o studium, to analiza studium nie może odnosić się tylko do mapy. To jest poważny błąd, który może kosztować Cię setki tysięcy złotych.